Zdarzyło ci się kiedyś być na poczcie jeden z drugim? Mi kurwa niestety zdarza się bywać bardzo często. Spieszysz się? Masz wolne pół godzinki i myślisz, że zdążysz wysłać szybciutko malutki liścik albo odebrać malutką paczuszkę? Otóż kurwa nic bardziej mylnego. Stereotypowa poczta posiada kilka stanowisk do obsługi petentów, jednak mamy tutaj syndrom popularnego w Polsce marketu o portugalskim konsorcjum, posiadającego w swoim logotypie czerwonego owada z rzędu chrząszczy wielożernych, którego cechą charakterystyczną jest czerwony pancerzyk chitynowy i 7 kropeczek. Jest kurwa otwarte jedno okienko bądź kasa. Jedno. Nie mniej, nie więcej. Jeżeli któregoś razu wejdziesz i będą dwie Grażyny na dwóch okienkach, to czeka cię delikatna niespodzianka w postaci mam przerwę, proszę do okienka obok, piję kawę, palę, sram, palę i sram, nakurwiam pieczątki, robię z twoich listów poleconych modele Hindenburga, siedzę na piździe za pieniądze podatnika. Zapytasz jak za pieniądze podatnika, otóż kurwa bajecznie prosto. Posadka urzędnika pocztowego jest opłacana z podatków, które płacisz ty. Więc tak jakby jesteś panem jego życia i śmierci. Dobra, dobra, finanse na bok, przechodzimy do meritum. Wchodzisz na pocztę. Zgodnie z prostym schematem opisanym powyżej otwarte jest kurwa jedno okienko. Jedno. Nie mniej, nie więcej. Ustawiasz się w kolejce dorównującej tym po ocet za komuny. Przed tobą jest tabun pierdolonych, śmierdzących, sztapiących, umierających starych bab jebanych, opłacających kurwa rachunki o 7 rano w środę albo wysyłających karteczki z kawusią do sąsiadki z drugiego końca miasta. Ja pierdolę. Trzymajcie mnie i spójrzcie na kalendarz. Co tam zobaczycie? 2018 rok. XXI wiek, a ludzie kurwa robią opłaty na poczcie za pomocą papierowych rachunków. Jakbyś pokazał takiej starej kurwie bankowość internetową albo bankowe aplikacje na telefon, za pomocą których możesz wykonać w kilka sekund i jeszcze mniej kliknięć przelew w dowolne miejsce na świecie na dowolną kwotę ograniczoną twoją chujową emeryturą otrzymywaną za zapierdalanie 100 lat przy azbeście, to taka stara rura jedna z drugą zaczęłaby skakać, drzeć mordę, ślinić się i napierdalać łbem o podłogę jak te małpy w zoo. Jedyną styczność z technologią mają, jak któraś z nich w końcu ląduje pod respiratorem, a już kurwa telefonu z dotykowym ekranem ani internetu nie widziały na oczy. Jakie oczy powiedziałem na oczy? W życiu czegoś takiego na czujki swoje nie widzieli, bo oni mają czujki takie. Dyń, dyń jak mrówki, kurwa, jak karaluchy i inne robactwo, biedaki, kurwa. Nie da się pominąć faktu, że to jest takie zacofanie i ociężałość umysłowa, że co tydzień na National Geographic emitowany jest specjalny program pod tytułem Patologie społeczne w krajach trzeciego świata. Wracając, w kolejce stoisz 400 lat, bo Grażyna na oknie zamiast spiąć pizdę pracuje, jakby była po miksie alprazolamu z kodeiną zarzucaną per rectum. Po tym bliżej nieokreślonym czasie stania w kolejce, gdy to zdążyłeś obmyślić każdą sekundę twojego chujowego życia, każdą zmarnowaną szansę i każdą źle podjętą decyzję, nadchodzi ten długo wyczekiwany moment chwały.
O, bardzo mi przykro, ale po list to pan musi jutro podejść, bo jeszcze listonosz na mieście. Kurwa, jutro. Mam tu przyjść jutro, tylko po to, żeby powtórzyć jeszcze raz cały ten zabieg skurwienia umysłowego, żeby dostać kawałek pierdolonej kartki. A, kurwa! O adres musi pan przepisać na moją kartkę z kodem kreskowym z NASA. Kod z NASA dla zmyłki, żebyś myślał, że dojdzie szybko jak rakieta, ale tak naprawdę to przekaz podprogowy, że twój list zostanie wypierdolony w kosmos i nigdy nie dojdzie. Proszę tu dla pana długopis i zapraszam do stolika, a potem na koniec kolejki. Spoko, dobrze, że mam w chuj wolnego czasu i wcale mi się nie śpieszy. Ma być ostrożnie? Nie, proszę pani, nie trzeba. Jest dobrze zapakowane. Żyd Mołdon, nie będę dopłacał kilku złotych skurwielom. Okej, sprawdzimy. Wkłada do pojemnika oznaczonego do rozjebania. Jak się domyślasz, chuje potrafią rozpierdolić niemieckiego 57-tonowego Panzerkampfwagen Tigera obwiniętego toną folii bąbelkowej. Osobiście uważam, że instytucja ta powinna zostać zrównana z poziomem gruntu w raczkach elbląskich albo całkowicie zreformowana. Reforma 1. Baby pracujące na poczcie powinno wybierać się ze skazanych na najgroźniejsze przestępstwa z zakładów karnych o najcięższym rygorze i faserować SSRI, tak żeby elegancko, miło i z uśmiechem na twarzy obsługiwały każdego klienta. Taka skazana miałaby do odsłużenia 10 pierdolonych lat na okienku bez przerwy, ale to żadnej przerwy, żadnego siku, żadnej kurwa kawusi, a parzaku to kurwa w ogóle zapomnij. 3. Reforma doprowadziłaby do ogólnego dobrobytu, ponieważ nie byłoby żadnych przeszkód, by poczta była otwarta 24 kurwa godziny na dobę, 7 jebanych dni w tygodniu, 4! Po 10 latach kula w łeb i w dół z wapnem! Czy to jest takie trudne, ja pierdolę!